Hej, jest piątek, 28 czerwca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I zaczynamy od Cinematrix i dodam oczywiście, że jest strasznie gorąco i tak będziemy teraz powtarzać jak mantrę przez następne 2 miesiące. Góra, Western, release date 90-99 i tytuł jednosłowny. Na dole Kevin Costner, Kurt Russell i Johnny Depp. I jedziemy tak. Western Kevina Costnera to zrobimy sobie Horizon. A dobra, to jednak nie jest jedno słowo. To teraz inny tytuł. Na całe szczęście dosłownie wczoraj słuchałem całego podcastu, gdzie była przygotowana cała filmografia Kevina Costnera, więc jestem w stanie nawet powybierać kilka innych filmów. Co ja wpisałem? Wpisałem Revenge zamiast One Word Title, to wpisałem, ale jestem osłem. Jestem absolutnym osłem, bo miałem wpisać The Revenge tutaj i no dobra, no ale to wpiszemy sobie tutaj Dances with Wolves. Trudno, w jednego miejsca nie uzupełnimy pewnie w Kurcie Russell. Dobra, Johnny Depp, Western. Dead Man. 90 do 99. Zrobimy sobie Donnie Brasco. Jednosłowny tytuł. Dobra, zostawmy sobie tutaj, najwyżej to odpadnie. Kurt Russell, Western. Tych pewnie było dużo. Ok, to zrobimy tutaj Backdraft. I zrobimy Tombstone. I to są oba filmy, które wyszły w latach 90 do 99. No teraz lepiej, żebym sobie jeszcze coś przypomniał. Albo ten jednosłowny tytuł Johnny'ego Deppa. Blow. Ok, czyli został mi tylko ten Kurt Russell, za który mógłbym zaproponować. Ok, Escape from LA. No faktycznie zapomniałem, że jest duża różnica między pierwszym a drugim. Rango, Waterworld. Ale spieprzyłem z tym Kevinem Costnerem, jestem zły teraz na siebie. Let Him Go. Play It to the Bone, ok, fair. Fastball.
Masakra. No okej, ale mamy odpowiedzi. Idziemy dalej. Plot words. 24 podpowiedzi będą mogły się pojawić, a my zgadujemy tytuł filmowy. Myślałem, że może film Michael, Loss of Loved One, City of Angels. No nawet tego mi nie dacie? God darn it. Sheriff. Three Billboards. W latach 1970. Heaven Can Wait. Texas. Teraz już będziemy wpisywać, tylko bo już naprawdę nie wiem, w którym kierunku jakby iść. Dream. Angel, Texas, Loss of Texas Chainsaw Massacre. FBI. No Country, mimo że oczywiście to nie jest to. Ogród Róż. Ok, a gdybyśmy pisali Lovely Bones? Grave. Próbuję pozbyć się tego, ale nie mogę. I spit on your grave. Spit on your... Oczywiście nie ma. Insanity. Parallax. Parallax View. Horror. Ok. Amityville? Oczywiście nie ma. Morderstwo. O, i to ciekawe skąd, kiedy będzie to film. Flashback. A może Misery? Nie, bo Misery przecież nie ma. Mechanik. Hills Have Eyes, ale nie ma. Hellraiser fajne. Vision. O, The Visitor mi się podoba. Seryjny morderca, no wiem właśnie, kurde. Może Red Dragon, ale nie mam pojęcia, dlaczego miał być tutaj anioł. Kara. Nie wiem, o którego po prostu seryjnego mordercę chodzi. Demon. Demony i anioły.
Coś wpiszę Hell. Też nie ma. Rękawice. Nightmare on Elm Street, tak. Freddy jako anioł. Fanatycyzm religijny. Chyba wiem, o który film chodzi, ale nie przypomnę sobie. Sinister. Teraz już po prostu wpisuję nazwę jakichś horrorów. Żal za grzechy. Zmuszony do zabijania. Może Hand of God. Absolutnie nie. Topór. I wypuszczony w 2001 roku. Nie mam pojęcia, o który film chodzi. Frailty. Okej, to chyba... Frailty to chyba jest ten film, o którym mi chodziło. Nie wiem, czy nawet Matthew McConaughey w nim nie gra. Napiszę to w opisie. Mamy Framed po tym długim zgadywaniu tych 24 i kadr z filmu i zgadujemy, co to jest. Jakaś taka impreza też lata, nie wiem, 80. Jak wpiszemy Copacabana. Podoba mi się Casablanca jako przykład. Uj, nie wiem, co to jest. Swingers. Nie ma. Gene Hackman. Aktorka, której imię powinienem znać. To jest możliwe, że Ashley Judd to jest The Firm. Nie wiem, dlaczego to miało być to. On nawet mi nie podało. O Boże, to jest znowu ten film z... A nie, to może być coś zupełnie innego. Robert Williams. A, wpiszemy sobie Hook. No właśnie, Nathan Lane i Robert Williams. I trzeci raz ten film i nie zapamiętam nic, jak on się nazywa. Oni udają parę straight. Może za trzecim razem uda mi się zapamiętać The Birdcage. O, dzisiaj zostaje przyczołgany. 1983 rok, 21 stycznia, mamy 5 najlepiej zarabiających filmów. 83 to mógł być dobry rok dla kina. Nie widzę jakichś ogromnych wyników, ale zobaczmy, skoro jest taki długi tagline, to poproszę.
Co dostajesz, kiedy skrzyżujesz wygodnego aktora, który jest hetero, z wybuchową sukienką z cekinami? Dostajesz najciekawszą, najnowszą amerykańską aktorkę i to jest film Tootsie, który gdzieś tam ostatnio chyba do krzyżówki sprawdzałem, bo Jessica Lange dostała za niego Oscara. A w roli głównej Dustin Hoffman. 42 miliony, Paramount Pictures, poproszę reżysera Walter Hill. Nick Nolte, podejrzewam, że to jest 48 Hours, wyszły już w 83 roku? Tak jest. Następny jest 32 miliony, poprosimy aktora Paul Newman. Czy jest szansa, że to jest The Verdict? Czy to było wcześniej? Mamy The Verdict. Columbia Pictures, 4 miliony. Tym razem nie będzie nic łatwego chyba. Jego triumf zmienił świat na zawsze. Okej. Gandhi. Gandhi to nie będzie. Gadi też nie. Widzę, że omijamy zapisanie. Spodziewałem się dużo wyższych budżetów, ale może faktycznie to był bardziej taki film nawet niezależny z tego, co się okazuje. A Kingsley dostał za niego Oscara. Tutaj reżyserem jest Jim Henson i Frank Oz. To będą już pewnie któreś mapety. A, inny świat, inny czas. To może bardziej jednak Dark Crystal. Pięknie, bardzo ciekawy zestaw. Bardzo ciekawy zestaw, 83 rok, walczy o to, o bycie przynajmniej jednym z najciekawszych lat filmowych. Sorry, za znowu nie włączyłem właściwych quizów, ale już wracamy. 16 podpowiedzi, układamy po 4 koło siebie, tak żeby pasowały, żeby tworzyły tytuł filmu, albo bardziej skojarzyły się z filmem. Mogą być w kolumnie, mogą być w rządku. To mi się podoba. Willem Dafoe wears green, Tobey Maguire wears red and blue. J.K. Simmons yells. I Kirsten Dunst jest fotografką w Nowym Jorku i mamy Spidermana. Tu od razu możemy sobie przełożyć w to, bo mamy Kirsten Dunst i wywiad, wampiry, Tom Cruise i Brad Pitt i Christian Slater i Thandiwe Newton. Wszystko jest w wywiadzie z wampirem.
O, przepraszam, Kirsten Dunst i fotograf w Nowym Jorku. Ona jest dziennikarką? Nie pamiętam, kim była Mary Jane. W modzie pracowała? Dobra, Kirsten Dunst i Jesse Plemons na pewno. No ale to wiemy, że Civil War, nie? Benedict Cumberbatch Yells. To będzie Power of the Dog. I też Kirsten Dunst i Jesse Plemons są, a tam Civil War jest Marie Antoinette. Okej. Kirsten Dunst. <laughs> Wszystko zrobimy Kirsten Dunst. Tak jest. Jesse Plemons jest i ona jest fotografką, ale też jest inna fotografka jeszcze, jest Civil War i jest wywiad do przeprowadzenia z prezydentem Stanów Zjednoczonych. I mamy cały quiz rozwiązany. Następny mamy 16 tytułów filmowych i szukamy motywów, które je łączą. <laughs> 3,4 sugeruje świetny quiz. I mówię to nawet bez sarkazmu, po prostu zawsze mnie ciekawi, bo będzie jakiś taki ciekawszy i niejasny. Kill Your Darlings. Swiss Army Man. Victor Frankenstein. Nie? Okej. Coś innego. To szukam tak naprawdę nie Harry'ego Pottera, tylko Daniela Radcliffe'a. Ale możliwe, że nie będzie. There Will Be Blood. Paul Dano. To chcę powiedzieć Paul Dano w takim razie. Little Miss Sunshine idzie tutaj. Nie? Paul Dano jest w All of Us Strangers. Kurde, tak podpowiadałem. Killer Chronicle, The Amazing Spider-Man 2. Nie Paul Dano, przecież Billy Elliot, czyli Jamie Bell jest w tym. Ale The Kids Are Alright? Nie. Prisoners jest na pewno. Adams. Kto jest matką w All of Us Strangers? Claire Foy. Poor Things. Valerian Dane DeHaan, to już by było naprawdę, sięgnęłoby strasznie daleko. Pride. Victor Frankenstein, Pride, Spectre i Andrew Scott, ok. Mark Ruffalo, ok. I Dane DeHaan. <laughs> Masakra. Dobrze, i ostatni film.
Cały czas myślałem o... <sighs> Tu myślałem, że Annette Bening może... O, Mary Elizabeth Winstead może? A, nie, nie domyślę się, ale to... A, to nie miał być przecież... Aha, no tak, może... Daniel Radcliffe. No i jego szukałem i wydaje mi się, że... Czegoś zgubiłem albo coś mi nie pokazało. No nieważne. Dwuminutowy quiz. Czy możemy kliknąć na wycinek, zgadując na podstawie podanego tytułu? No wiem, że to jest Ghostbusters, ale muszę zapauzować, żeby się załadowało. Teraz już jest ok. Zgadujemy, gdzie jest Midsommar. Tutaj. Clueless jest tutaj. Shawshank. Tu jest Shawshank. Poltergeist. Dobra, ale wydaje mi się, że może i tu, ale spróbujemy dalej. Poor Things jest tu. Wszystko wszędzie naraz jest tutaj. Czemu jest tak? O, Mean Girls jest tu. To bym pomylił z... Pomyliłbym to z Clueless. To jest Big. Pulp Fiction jest tutaj, Ghostbusters jest tutaj i Poltergeist jest tutaj. Czyli Poltergeista nie widziałem, więc to było takie zgadywanko. <laughs> Tutaj faktycznie przecież to jest Ghostbusters, dosyć jasno. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka i zapraszam już na jutro na kolejne. Pa!